Witajcie, z tej strony Agroknerarz na kanale Hodowla ZdW. Jesteśmy w takim luźnym vlogu, dlatego że mam trochę więcej teraz czasu na vlogi na hodowli ZdW i na Agroknerarzu, chociaż na Agroknerarzu to dopiero za jakiś czas się pojawi film, zobaczymy jeszcze kiedy. No i dzisiaj jesteśmy z takim wiosennym vlogiem, no już lato się powoli zbliża, czerwiec, ale to nie jest najważniejsze w tym vlogu, bo dzisiaj przedstawię Wam takie skrócone podsumowanie tego, co się działo ostatnio. No i tak jak tutaj właśnie Wam nagrywam, mamy posadzony słonecznik i kukurydzę dla króli, także to już sobie powoli rośnie. Będą filmy, jakby taki chciałem pokazać progres tego, jak to wszystko rośnie i jak to potem daje królikom. Więc no, tutaj standardowo kury i kurak. Planujemy trochę teraz młodych kur kupić, bo te stare dwie, co zdechły zimą, no to trochę uszczupliły, ale jajek jest i tak dużo. Łącznie z kogutem tutaj to <clears throat> jest łącznie kur około 8, 9 gdzieś. Z kogutem oczywiście. No i tutaj tu się nic nie zmieniło praktycznie. Przesadziliśmy tu młode z tych trzech klatek do tamtego pomieszczenia. Tutaj standardowo samica z młodymi srokacza niemieckiego, samica belgijska brązowa. Tak się ładnie prezentuje. Tutaj młode. Przejdźmy tutaj. No tutaj się praktycznie też nic nie zmieniło, bo ani nam królików nie przybyło, ani nie ubyło. Mamy tutaj samca srebrnego belgijskiego. Tak się tutaj prezentuje. Pod nim mamy samca brązowego belgijskiego. Tutaj mamy samca brązowego belgijskiego kolejnego. To jest ten samiec przesadzony z tej klatki. I tutaj mamy dwóch braci, dwa samce srebrne belgijskie i w miejsce tego samca wszedł jeden z tych braci. Tak się tutaj prezentuje. I tutaj mamy samicę brązową belgijską, która jest siostrą tamtej samicy. Tutaj mamy młode belgijskie srebrne z samicą belgijską srebrną. Czyste Belgii, cztery ich łącznie jest, także tak się ładnie prezentują. Tutaj samica. I tutaj mamy mieszańce samicy kalifornijskiej z samcem brązowym belgijskim.
Takie czarne powychodziły. Tutaj również mamy mieszańce czarne samicy kalifornijskiej z samcem belgijskim. Tak się one tutaj prezentują. Także tak się mniej więcej prezentuje hodowla, dlatego że mówię mniej więcej, dlatego że planujemy niedługo zakupy. Jeszcze zobaczymy, jak to wszystko wyjdzie. No i tyle. Tak się tutaj wszystko prezentuje. Także będę robił filmy trochę częściej niż ostatnio, gdyż mam więcej czasu, ale też planuję zrobić taki film z progresu, jak tutaj rosną te właśnie rośliny dla królików, które są, można powiedzieć, podstawową dietą latem. No oprócz tych podstaw, czyli tam ziarna, siana, wody. Ale no, zostały zasiane przedwczoraj, także no, czekamy. Także to było na tyle w tym filmie. Zachęcam do subskrypcji na kanale i do następnego filmu.